Znajdujemy się w miejscowości Rajgród przy trasie z Grajewa do Augustowa. W dniu dzisiejszym zorganizowaliśmy pokazy pracy naszych maszyn zielonkowych, gdzie prezentujemy cztery zestawy, czyli cztery ciągniki podłączone z czterema naszymi prasami. Zorganizowaliśmy sesję teoretyczną, gdzie dziennikarzom zaprezentowaliśmy w formie prezentacji to, co będziemy dzisiaj chcieli im pokazać na polu. Nowością na dzisiejszym pokazie po raz pierwszy prezentowaną dziennikarzom prasy rolniczej jest prasa owijarka. Po pierwsze, ta maszyna formuje belę, a po drugie jeszcze owija ją w folię. Zastosowanie tego typu maszyny powoduje duże skrócenie czasu i mniejsze nakłady pieniędzy. Na dzisiejszym pokazie udowodniliśmy, że nasze maszyny potrafią wyprodukować bele, które są po pierwsze powtarzalne, a po drugie trzymają cały czas te same narzucone parametry. Staramy się zawsze, żeby forma przekazu informacji, które chcemy skierować do naszych odbiorców, była nietuzinkowa i myślę, że dzisiejsze pokazy właśnie to udowodniły.